Halo, halo, dzień dobry. Włączam się do Was w kolejnym codzienniku, czyli w drugim codzienniku. Ten pomysł powstał spontanicznie wczoraj i dziś jest kolejna audycja, więc zapraszam Was do niej serdecznie. Na początek tradycyjnie przeczytam z książeczki Kocham Cię na każdy dzień Very Simon. Dziś mamy 10 lipca. Przesłanie na 10 lipca. W rzeczach koniecznych jedność, w rzeczach wątpliwych wolność, we wszystkich rzeczach miłość. Bardzo piękne. I teraz jeszcze przeczytam z tej malutkiej książeczki Odważ się żyć odważnie, to jest ta, którą część z Was już zna. A więc przesłanie na dziś. Nie ma w życiu większego braku od braku odwagi, aby żyć dalej po doświadczeniu straty lub porażki. Jeżeli popełniłeś jakiś błąd, zawsze jest ci dana jeszcze jedna szansa. Możesz rozpocząć od nowa, od dowolnego momentu. Porażką nie jest upadek, ale pozostawanie w dole. I jeszcze przeczytam, nie czytałam ostatnio, przesłanie z książeczki Recepty na szczęśliwe życie Tereski Synoradzkiej. To, co wysyłasz, to wraca. Czasami podwójna praca. Żyj pełnią życia. Wszystko działa w sposób doskonały. Witaj, Krysiu, miło. Cieszę się, że jesteś. Zaraz przeczytam. I teraz weźmiemy Louise Hay, medytacje leczące duszę i ciało. Przeczytamy, co dla nas dziś jest. Jestem świadomy dobrobytu. Zawsze mam wszystko, czego potrzebuję. Odziedziczyłam wielkie bogactwo, miłość w moim własnym sercu. Im więcej dzielę się tym skarbem z innymi, tym staję się bogatsza. Pomyślność zaczyna się od pogodzenia się ze sobą. Nieważne, ile mam pieniędzy. Jeżeli nie czuję się dobrze we własnej skórze, nie mogę tak naprawdę cieszyć się żadną sumą pieniędzy.
Mój dom, samochód, ubrania, przyjaciele i konto bankowe to jedynie odzwierciedlenie moich myśli o sobie. I niezależnie od tego, gdzie jestem lub co się dzieje, potrafię je zmienić. Prawdziwej pomyślności nigdy nie zapewni nam żadna suma pieniędzy. Pomyślność to stan umysłu. Mój umysł jest otwarty na przyjęcie powodzenia. Co dzień rozpościeram się szeroko i rozpościeram ramiona i mówię: jestem otwarta i gotowa na przyjęcie całego dobra i obfitości wszechświata. O, i Krysia Jaroszek. Dwie Krysiulki. Witajcie, moje kochane. Już wobec tego zaczynam od przesłań. Pierwsza była Krysiulka Krzyżanowska, a więc wyciągniemy kartę dobrostanu. Cieszę się, że jesteście w moim codzienniku. Ufam, że będziecie gościć u mnie częściej. Krysiu, dla Ciebie przesłanie dobrostanu. Codziennie czuję się odważniejsza. Pozostaję w ciągłym ruchu. Jestem zanurzona w życiu i otrzymuję nieustanne wsparcie. I słowa mocy dla Krysi Krzyżanowskiej. Mam wolność, aby robić rzeczy, które kocham. Jestem całkowicie niezależna finansowo. I wyciągniemy kartę anielską. Krysiulka zameldowała się pierwsza. Anioł wiary. Oj, Krysiu, coś tam u ciebie zapomniało się chyba, ale anioł wiary przypomina. Jego przesłanie brzmi: wierzę, że dobroć i radość są moje teraz i na zawsze. I wyciągniemy malutką iluminację dla Krysi. Dzisiaj wyjdź do ludzi z uśmiechem. Życie jest zbyt krótkie, aby je sobie zatruwać niezadowoleniem. Także Krysiu, no coś tam do ciebie idzie. Krysiulka Jaroszek, witaj, witaj, witaj. Co tam u ciebie, Krysiu? Mówię do Krysi Jaroszek z Wałbrzycha. Dla ciebie przesłanie dobrostanu. Cieszę się dobrobytem. Z lekkością przyciągam dostatek. Wow, Krysia.
I karta słowa mocy dla Krysi Jaroszek. Jestem wewnętrzną siłą. Cudnie. I kartę anielską dla Krysi Jaroszek. Te osoby, które pierwsze napisały, mają to szczęście, że dostają każde przesłanie. Anioł mocy, Krysiu. Moc boskiej miłości chroni mnie i otula. Małą iluminację dla Krysi Jaroszek. Kto nie ma odwagi podjąć ryzyka, ryzykuje najbardziej. Zaryzykuj i dzisiaj zrób coś inaczej. Krysiulka Krzyżanowska pisze: dziękuję Zosiu za piękne przesłania, proszę bardzo. I ja teraz wyciągnę dla Patrycji R., ponieważ obiecałam, że wyciągnę, więc to jest dla Patrycji R. Karta dobrostanu, Patrycja, dla ciebie. Każdego dnia wzrastam w wierze, mądrości i bogactwie. Słowa mocy dla Patrycji R. Jestem w pełni obecna w każdej chwili. Doceniam błogosławieństwa w moim życiu. Karta anielska dla Patrycji R. Anioł Książę Południa. Znika wszelki ból i napięcie, gdy unoszę się w bezmiarze boskiej miłości. I iluminację dla Patrycji. Obserwuj swoje nawyki. Codziennie zrób coś inaczej. A więc, kochani, to takie przesłania. Dziś chciałam porozmawiać o zaburzeniach narcystycznych. Nie wiem, czy w środowisku, gdzie się stykacie z ludźmi, macie wrażenie, że jest tego jakby więcej, albo po prostu mówi się o tym więcej. Osoba z zaburzeniem narcystycznym to tak jak tu na fotce w moim tle, potocznie mówiąc, jest zapatrzona w siebie, jest dominująca. Osoba narcystyczna jest bez skrupułów, Osoba narcystyczna jest także manipulatorem. I to nie jest tylko mężczyzna. Ja tu większość uznaje się, że jest zaburzeń narcystycznych, ale są też narcystyczne dzieci, narcystyczne kobiety, narcystyczni rodzice, narcystyczna matka czy ojciec. Powiem Wam do moich rozważań, co mi przyszło, że jesteśmy pokoleniem dziadków, rodziców, wojen i traum. Z czego się głównie bierze to zaburzenie? Zaburzenie narcystyczne bierze swój początek ma w dzieciństwie. Jakieś bardzo traumatyczne zdarzenie, tak w przedziale 3-7 lat, i to zdarzenie jest tak bardzo bolesne, że dziecko je wypiera dla ochrony. To jest tak, jakbym, powiedzmy, skaleczony palec i narcyz już od dziecka owija tą ranę narcystyczną tak bardzo, ona jest tak bolesna, wypiera ją i później żyje w dorosłym życiu z ogromnym lękiem, żeby tknąć tej rany narcystycznej. Osoby narcystyczne rzadko kiedy podejmują terapię, ponieważ te osoby stworzyły swój imidż przez lata i one wierzą, że takie są. Na przykład typowa zagrywka i stwierdzenie narcyza, na przykład jeżeli to jest mężczyzna do kobiety. No widzisz, gdybyś mnie nie wkurzyła, to byś nie dostała, albo bym cię nie obraził. Robi się tak, narcyz robi tak, ponieważ jest mistrzem wpędzania w poczucie winy swoje ofiary. Narcyz trzecim okiem wyszukuje swoje ofiary. To nie jest tak, że narcyz bierze, powiedzmy, jak jestem kobietą, będę mówiła na ten moment, być może przygotuję kobietę, bo nie zmieścimy się w czasie.
Potrafi, tak jak powiedziałam, po mistrzowsku manipulować i wpędzać w poczucie winy, że kobieta, która wychodzi ze związku z narcyzem, potrzebuje tak ogromnej, długiej terapii. Ona już w końcu uwierzyła, że taka jest. Osoby z zaburzeniem narcystycznym to są psychopaci. To już trzeba nazwać po imieniu, że to zaburzenie jest psychopatyczne. Mamy takich ludzi dookoła naprawdę bardzo dużo. I te osoby nie zdają sobie z tego, że tacy są. I na przykład mówi, a co w tym złego, że ja lubię się ładnie ubrać? A co w tym złego, że lubię mieć poukładane? Osoby z zaburzeniem narcystycznym często są pedantyczne. To jest kolejna taka fobia. I osoby narcystyczne są, mówi się o tym zimny drań potocznie. Osoba narcystyczna jest z tobą do momentu, kiedy ma z ciebie korzyść. Jeżeli jakakolwiek to relacja, czy pseudoprzyjacielska, czy znajomości, narcyz jest do momentu, kiedy ma korzyść, czyli jak może przy tobie świecić, zbierać laury, jak może przy tobie korzystać z różnych dóbr, to wtedy jest z tobą w relacji. Czyli relacja z narcyzem to jest coś za coś. Nie ma, narcyz nie jest zdolny do empatii, nie jest zdolny do głębszych uczuć. Dlatego kobiety, które wychodzą z tej relacji, nie mogą zrozumieć, dlaczego nie mógł mnie pokochać. Nie mógł, ponieważ nie ma tego, nie ma rozwiniętego tego, żeby wejść w uczucia głębsze. Aktor super, na 1000 fajerek, potrafi zmieniać się błyskawicznie. Jak możecie na przykład poznać narcyza w bardzo taki prosty sposób? Spróbujcie mu się sprzeciwić. Spróbujcie powiedzieć swoje zdanie. I wtedy zobaczycie, co się z narcyzem dzieje. Jest bardzo często, że wpada w furię, agresję. Narcyzowi nie można się sprzeciwić.
Ja jestem pan i władca. Czasami nawet tak mówią. Kto z was zna osoby z zaburzeniem narcystycznym? To mogą być też kobiety, mogą być mężczyźni, dzieci, rodzice. Krysia napisała: dzięki za wspaniałe przesłania, dalej Zosiu działam. Tak w ogóle to mam za dużo empatii, ale pracuję nad sobą. Pozdrawiam. Pozdrawiam, Krysiulku. I jest z nami Terenia Synoradzka. A Tereniu, ja czytałam twoją książkę Przesłanie, które mi przesłałaś kiedyś w prezencie. I teraz dołączyłaś. Witam cię ciepło i miło. Przesłanie dobrostanu dla Tereski Synoradzkiej. Ja i życie jesteśmy jednym. Cały świat kocha mnie i wspiera. Pięknie. Co tam, Tereniu, u ciebie? Właśnie teraz karta Słowa Mocy dla Tereni Synoradzkiej. Właśnie teraz świadomie wybieram zaufanie i pewność, że wszechświat mnie wspiera. I tak właśnie jest. I kartę anielską dla Tereski. Anioł istoty miłości. Pięknie. I przesłanie jego brzmi, Tereniu. Niech miłość stanowi centrum mojego życia. I teraz weźmiemy przesłanie z inspiracji Ewy Folej dla Tereski Synoradzkiej. Codziennie wymyślaj kilkanaście nowych zachowań wspierających twoje wartości. Bardzo piękne, Tereniu. Kochani, psychopaci są wśród nas. Wydawać by się mogło również, że tacy ludzie dookoła nas nie istnieją. Czy wam się tak wydaje? I że przy takich cechach byśmy je doskonale rozpoznali. To są krótko takich tych cech. Trochę wymieniłam, bo tych cech jest więcej. Żebyśmy je rozpoznali. No, niestety, nie jest to wbrew pozorom pewne. Jedno jest pewne, jest to osoba, która będzie dążyć po trupach do wykorzystania każdej osoby dookoła dla jej potrzeb czy dla jego potrzeb. Nie będzie się absolutnie przejmować konsekwencjami, ani też jakie to miało skutki. Narcyza w ogóle absolutnie nie interesuje, że niszczy czyjeś życie, czy to finansowo, czy psychicznie, czy nawet fizycznie. Zetknęłam się osobiście z takimi osobami. Skutki tego zetknięcia nie były przyjemne, ale ja mam to szczęście, że już byłam, nazwijmy to tak trochę zorientowana. Być może miałam wcześniej do czynienia z osobami z zaburzeniami takimi, ale na tamten moment nie byłam świadoma, że to jest właśnie zaburzenie narcystyczne. Narcyz, tak jak powiedziałam, wyszukuje trzecim okiem swoje ofiary. Są to najczęściej kobiety z syndromem ofiary. Są to te matki Polki, które tak się troszczą. To znaczy, to dla narcyza nie jest atrakcyjne, ale jest łupem łatwym do wykorzystania. Kobieta z syndromem ofiary, ona idzie z sercem otwartym, współczującym. Ratownik, jak ratownik idzie z pomocą i kiedy to wszystko się kończy, jest, jakby to powiedzieć, przerażona tym, co się z nią dzieje, czy co się z nią działo. Jeżeli jesteśmy w tym związku, to od razu nie wiemy, że to jest narcyz. Jest też postać narcyza ukrytego. Na co należy zwrócić uwagę? Narcyz bardzo często wypowiada się źle o innych ludziach. Narcyz jest zwykłym plotkarzem. Narcyz będzie wyciągał od ciebie twoje intymne rzeczy, rzeczy z życia osobistego zdarzenia, żeby potem je wykorzystać przeciwko tobie, żeby mieć asa w ręku i żeby móc tobą manipulować. A więc jest często bardzo dobrym rozmówcą. Studiuje psychikę kobiet, a więc bardzo dobrze wie, jak się do nich zwrócić. I bardzo dobrze wie, jak prowadzić swoją taktykę. Jest duża część Narcyzów, którzy są świadomi tego, że są narcystyczni, ale jest też duża część, która nie zdaje sobie sprawy i myśli, że to tak jest wszystko w porządku. Czy macie, kochani, jakieś pytania? Czy macie jakieś refleksje? Być może byliście w relacji z tak zwanym zimnym draniem czy kobietą. Osoby z zaburzeniem narcystycznym mają, jakby to powiedzieć, bez skrupułów. Bez skrupułów wezmą twoją tak zwaną ostatnią kromkę chleba. Absolutnie nie pomyślą o tym, że ty nie masz. Nie licz na to, że mają coś takiego jak tak zwane sumienie. Tego narcyz niestety nie ma. Jest bardzo mocno wyrachowany i często narcyz, jeżeli chodzi o seksualność, nakłania swoją partnerkę. Jego interesuje tylko on i wszystko to, co zaspokoi jego potrzeby, a więc potrafi swoją partnerkę nakłaniać do różnych seksualnych, jakby to nazwać, nie wiem, czy nazwać to dewiacją, nakłania, bardzo często lubi seks grupowy i nakłania do tego swoją partnerkę. Jeżeli ona się nie zgadza, no to oczywiście według niego jest głupia i często się z taką partnerką rozstaje. Wiele narcyzów jest albo biseksualnych, albo homoseksualnych. Nie wszyscy, ale w dużej części tak się zdarza. Tak jak widzicie tutaj na tej fotce w tyle, ma zamiłowanie do siebie i często do swojej płci. Kochani, na zakończenie spotkania, bo to nie chodzi o to, żebym robiła jakieś wywody, wykłady, bo nie w tym rzecz. Na zakończenie naszego spotkania przeczytam przesłanie dla nas na dzisiejszy dzień.
Daję sobie czas i przestrzeń na odpoczynek, spokój, oddech. Wypełniam się dobrem i przesłanie słowa mocy na zakończenie naszego spotkania. Ufam procesowi przemiany, w którym teraz jestem. Myślę, że bardzo wielu z nas jest w procesie przemiany. Terenia pisze, dziękuję, proszę bardzo, Teresko. I wyciągam przesłanie karty anielskiej na nasze spotkanie, Anioł Harmonii. Jego przesłanie brzmi: żyję w harmonii, kiedy jestem w jedności ze źródłem. I małe przesłanie na zakończenie spotkania. Zaczynaj. Na co jeszcze czekasz? I jeszcze jedno małe. By podsumować nasze spotkanie, zasługuję na wszystko, co najlepsze w życiu. Bardzo piękne, żeby mieć świadomość, że jestem godna, warta, zasługuję na wszystko, co najlepsze. Kochani, dziękuję, że byliście ze mną. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam jutro o godzinie 18 na trzeci codziennik na żywo na kanale Netify Ciało, Umysł i Duch. W skrócie już się przyjęło mówić cud na cudzie. Kanał, który jest częścią projektu Zygiego z Teksasu. Założyłam nowy kanał, dołączyłam do projektu, a projekt ma za zadanie pomóc ludziom budzić się. A więc cudnego czasu. Dziękuję, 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 że byliście ze mną. Do następnego razu. Pozdrawiam.